Dyscyplina czy może motywacja? Pewnie będąc już na self-improvemencie przez jakiś czas, zastanawiasz się, co jest lepsze i co da ci więcej benefitów. Przede wszystkim tobie, jak również dla twojej, dla twojego rozwoju. Więc przedstawię ci to najprościej, jak tylko umiem, tak żebyś zrozumiał. A więc witam cię, z tej strony Hubert. Proszę cię, żebyś zasubskrybował ten kanał z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić nowych filmów, jak i również, żeby pomóc mi się rozwijać bardziej w tym temacie, ponieważ, ponieważ chciałbym dotrzeć do jak największej liczby osób, do jak największej liczby odbiorców, głównie młodych ludzi, żeby ich życie zmienić, póki jest jeszcze czas. Także bardzo, ale to bardzo cię proszę, zostaw coś po sobie, dopomóż temu algorytmowi, żeby pokazywał w te filmy częściej. Internet huczy o tym, żeby właśnie zostać takim bardzo zdyscyplinowanym, tak żeby praktycznie w ogóle nie mieć motywacji, żeby się jej wyprzeć. A uważam, że to jest bardzo, ale to bardzo złe. Dlaczego? Ponieważ dyscyplina jest fajna, oczywiście. To ja nie obrażam dyscypliny, ale motywacja jeszcze jest lepsza, ponieważ zapiszę. Pierwsza jest motywacja zawsze. Druga dopiero jest dyscyplina. Czyli pierw jesteśmy zmotywowani na przykład do pójścia na siłownię, później już nie czujemy tego takiego ognia, tak to może narysuję, ale i tak chodzimy, ponieważ wiemy, że wyjdzie nam to na dobre i zmuszamy się po prostu do tego chodzenia, więc to jest po prostu nasza dyscyplina do bycia jak najlepszym, jak, posiadania jak największej, jak najlepszej sylwetki, jak i również po prostu bycia lepszym od innych, bo życie to jest po prostu wyścig. To jest, życie to jest wyścig i nie patrzy, czy masz gorszy dzień, czy nie. To jest wyścig. Gwarantuję ci. To jest wyścig, w którym ty bierzesz udział i w którego nie możesz przegrać, ponieważ celem tego wyścigu jest śmierć. No, śmierć. Wiadomo, nie chcecie być pierwsi w śmierci, ale ten, który i tak dobiegniecie do mety, tak czy siak. I to, że na przykład ostatni dobiegniesz, to znaczy, że nie jesteś po prostu zadowolony ze swojego życia. To jest taka metafora, ale myślę, że bardzo, ale to bardzo dobrze odzwierciedla nasze po prostu życie. Życie młodych mężczyzn. Więc zaczynając od mojej historii, jak właściwie zamieniłem motywację na dyscyplinę. Otóż to się zaczęło w sumie od TikToka, byłem uzależniony. To, to już pewnie wiecie. <laughs> No po prostu byłem uzależniony od TikToka, no to Byłem. I to jest właśnie słowo klucz, ponieważ większość z was dalej jest uzależniona od tego TikToka. I uważam, że to jest obrzydliwe po prostu, kurwa, uzależnienie. Jak miałbym być szczery. Nic po prostu produktywnego nie robicie, tylko scrollujecie. To jest, to jest według mnie najgorsze. Dobra, może nie, może pornografia jest najgorsza, ale i tak to jest według mnie złe. A więc jak się zaczęła moja historia? Moja his- moja motywacja właśnie rozpoczęła się od tego TikToka, gdy zauważyłem Zyza. Pewnie wiecie, kto to jest. I że ja już trochę chodziłem w sumie na siłownię. Jak poznałem Zyza, to już było cztery, pięć albo pół roku takiego regularnego chodzenia na siłownię. Tam ze znajomymi chodziliśmy, hypowaliśmy się zawsze do wyciskania na ławie. Zajebisty czas, wam powiem. I właśnie odkryłem tego Zyza i ten Zyz, co mi się spodobało, miał zajebistą sylwetkę, miał taką pewność siebie, miał wypierdolone i wiecie, co jest najlepsze? Ja to właśnie przejąłem to jego zachowanie, to jakby skopiowałem jego zachowanie, co uważam, że było bardzo dobre. No wiadomo, że nie brałem te <laughs> sterydów tak jak on, ale pod względem psychologicznym uważam, że byłem na podobnym poziomie jak on. Serio, miałem wyjebane, poznałem taką jedną dziewczynę, z którą nie byłem w, w związku i właśnie <clears throat> to, ten etap jakby w moim życiu zakończył się no, no to, to tragicznie. Miałem chwilową taką, miałem takie załamanie, załamanie emocjonalne. Po prostu nie wiedziałem, co zrobić. I wtedy coś mi się zapaliła taka lampka. Oho, że <clears throat> motywacja nie potrwa za długo. Że nie zawsze będzie po prostu dobrze. Dlatego wkracza po prostu ta dyscyplina powoli. Ale też odkryłem wtedy, że trzeba jakby iść do przodu nie tylko mm, psy- fizycznie, ale i właśnie psychicznie. Przede wszystkim psychicznie, ponieważ od waszej głowy jednak wszystko zależy. Serio, od waszej głowy wszystko zależy, co jest po prostu w waszym życiu. No. A dyscyplinę znowuż odkryłem przez książkę, pewnie ją znacie. Can't Hurt Me, Can't Hurt Me, David Goggins. Nic mi nie złamie. Bardzo dobra książka. Uważam, że w sposób dosadny tłumaczy, czym jest dyscyplina na przykładzie właśnie Gogginsa i jego historii. I uważam, że każdy, kto w jakiś sport, musi ją przeczytać. Też jest fajna książka, mam właśnie na biurku, bo tej nie mam, ponieważ ją sprzedałem. Dlaczego ją sprzedałem? Ponieważ uważałem, że nie będę raczej do niej wracać. Raczej nie będę do niej wracać, chociaż właśnie coś tak przeczytałbym ją jeszcze raz, bo poważnie zajebista książka, daje wam ten ogień i autentycznie przysięgam wam, jeżeli ją przeczytacie, to następnego dnia obudzisz się o piątej i pójdziesz biegać.
Jeżeli oczywiście całą przeczytasz, ale właśnie ta książka ma taki wpływ na to, co ty, co ty właściwie robisz w życiu, jakie wybory wybierasz. Te, jeżeli wybierasz te właśnie cięższe, jak Goggins mówi i właśnie zachęca do tego, żeby takie wybory wybierać, to ty automatycznie uważam, że jak się wczujesz w tą książkę, to ty też zaczniesz takie właśnie wybory wybierać. I ta książka, o której właśnie tutaj mówię, nazywa się też Bez końca. To jest druga jakby przedłużona wersja tego, co się dzieje w życiu Gogginsa i uważam, że to jest również dobra, <clears throat> również dobra książka, ale nie jest, wiecie, lepiej jest wyciągnąć wnioski z czyichś błędów po autobiografii. A właśnie w tej Nic mi nie złamie było to powiedziane, że on właśnie był tam czarnoskórym chłopakiem, który, który był prześladowany, miał tam ojca, którego bił, matkę i bardzo, ale to bardzo dobry wpływ ma to jakby przełożenie z czyichś błędów z autobiograficznych na naszą właśnie psychikę, ponieważ możemy sobie skontrastować z naszą sytuacją i możemy na przykład szukać podobnych rzeczy i po prostu z tego się uczyć. Dlatego właśnie bardzo, ale to bardzo wam polecam tą książkę. Nie żeby kurwa, e, nie żeby jakoś być zmotywowanym jakby do przeczytania tego, chociaż motywacja też jest bardzo dobra. Tutaj nie wyśmiewamy jej, ale właśnie żeby wyciągnąć z tej książki dyscyplinę. Ta dyscyplina, która da nam najwięcej, ponieważ ta dyscyplina to jest tak, tak jakbyście oglądali jeden dłuższy filmik na YouTubie, to jest dyscyplina, zdyscyplinowanie się, żeby usiąść do końca, ale czujecie się później dobrze, niż tracić pół godziny na scrollowanie i później się jak czujecie? Czujecie się chujowo, ponieważ wasza dopamina została nadszarpnięta. A więc tak, przechodząc dalej, mm, tak jak mówiłem, motywacja to jest właśnie ten taki ogień, dyscyplina to jest przede wszystkim siła, wytrwałość, determinacja. Na początku wiadomo, ciężko jest z dyscypliną. Jak już ta motywacja przygaśnie, to ciężej jest z dyscypliną, ponieważ dyscyplina faktycznie, wiadomo, motywacja to jest raczej tak, mi się wydaje, że ona schodzi. Jak pojawia się ta dyscyplina, to ta dyscyplina wypycha tą motywację do takiego poziomu, ale nie, nie będzie wyżej nigdy niż to jest dyscyplina. Nigdy nie będzie nigdy wyżej niż dyscyplina. Wiadomo, możemy się hypować i typu zrobię to, zrobię tamto, ale właśnie Jak już ćwiczycie trochę, to ta motywacja bardzo szybko przygasa niestety. No ale taka jest tego natura, trzeba iść po prostu dalej, nie zwracać na to uwagi i po prostu trzeba lubić, co się robi. Tak szczerze, według mnie trzeba lubić po prostu, co się robi i nawet jeżeli jest zimno albo jest gorąco, to i tak ty to robisz. Ja na przykład mam tak z bieganiem i siłownią. Nie było może, dobra, może w zimie, jak byłem bardzo zdyscyplinowany, wstawałem o piątej, jak był śnieg, to biegałem, robiłem trzy kilometry, później szedłem do szkoły, ale, ale właśnie stwierdziłem, że nie będę tak rano wstawał, nie będę takiej rano aktywności robił, ponieważ, no wiecie, to wyglądało tak, że ja, że ja chodziłem biegać, robiłem szybki prysznic, zimny i szedłem znowu spać na pół godziny, <laughs> później znowu wstawałem. Bo była popierdolona ta dyscyplina i sen przez to tak rozkurwiłem sobie i to tak, tak nieźle rozjebałem. No ale coś, mówi się trudno, teraz jest sen. Według mnie jest ogarnięty. Przede wszystkim też dyscyplina skutecznie zabija prokrastynację. Dlaczego za- zabija prokrastynację? Możesz sobie sam odpowiedzieć na to pytanie, ponieważ dyscyplinując się do jakiejś czynności, nie jesteś w stanie, no nie wyobrażam sobie się prokrastynować. Chyba że odkładasz to rzeczywiście później na później, ale jeżeli to wzięło się to uczucie nie z dyscypliny, tylko pierw z motywacji, gwarantuję ci, że nigdy nie będziesz się prokrastynował z tym. Gwarantuję ci. Wiadomo, czasami życie układa różne koleje, ale właśnie te koleje spowodują, że no twoja dyscyplina może być lekko nadszarpnięta, ale nie powinieneś się tym przejmować w zupełności, ponieważ no takie jest życie, nie mamy na to wpływu, nawet jeżeli byśmy bardzo chcieli, to każdy dzień nie będzie nasz idealny i trzeba po prostu wziąć to na klatę i nie zwiększyć sobie jakiegoś ciężaru i tak dalej, ale właśnie wziąć to po prostu na klatę i zrozumieć te rzeczy. A więc przechodząc dalej, jak właściwie dowiedzieć się o tej dyscyplinie, jak ją poczuć, tak jak poczuć, że tak powiem, ciężką pracę, taką, którą tutaj Goggins właśnie bardzo dobrze to powiedział, e, ponieważ biegając tam w gorącu, jakiś tam był stan krytyczny, on stwierdził, że wyjdzie z domu, że go chuj obchodzą tam jakieś alerty, żeby nie wychodzić z domu. No i tak bieg, bieg sobie bieg i nagle jego fana spotyka w aucie. Ten fan się go pyta, David, yy, dlaczego ty biegasz, skoro jest tak gorąco? David mu tylko odpowiedział, dlatego, ponieważ ty nie biegasz. Czy, czy coś takiego, nie? Ja to, ja to może przekształciłem jakoś, ale tutaj bardzo, ale to bardzo ważna lekcja nam wychodzi z tego, żeby mieć takie uczucie, jak się coś dyscyplinuje, że zapiszę wam to. Uważam, żeby to mieć zawsze w głowie. Ja to zawsze mam, gdy biegam, gdy jest zimno, gdy jest, nie wiem, gdy, gdy pada deszcz. Uważam, że to jest, ma coś z motywacji, takie samo, samomotywacja, ale jednak wykonywując tą dyscyplinę, to, to wiadomo, że i tak tam zleci do dołu ta motywacja, tak jak wam tłumaczyłem wcześniej. Ale właśnie to, to zdanie tak mi się wryło w psychikę, że jak zawsze biegam, to mi się, to sobie, przy, sobie przypominam to i rzeczywiście jestem w stanie mocniej i lepiej pobiec. Więc bardzo, ale to bardzo wam to polecam mieć w głowie. No i co, jak się dowiedzieć o, o dyscyplinie? Bieg w deszczu lub, lub w krytycznym gorącu <laughs> i w krytycznym zimnie. Serio, to tak ci da, da ci to zapoznanie się z tą dyscypliną i która jest tak bardzo, to bardzo ważna w naszym, w naszym po prostu życiu, w naszym życiu młodych self-improvementowców. <laughs> Nie, no po prostu normalnymi ludźmi jesteśmy, tylko jesteśmy poza systemem, poza, e, poza tymi wszystkimi ludźmi, którzy kurwa konsumują ten zły content. A dlaczego jesteśmy poza nimi? My jesteśmy nad nimi. I tak będę kurwa arogancki, jesteśmy poza, jesteśmy ponad nich, ponieważ oni wybierają słabszą dopaminę, my wybieramy lepszą. My się kształcimy, my coś robimy ze swoim życiem, oni tylko to przeskrolują albo przeoglądają. Ale my właśnie tutaj robimy bardzo, to bardzo ważną rzecz, przede wszystkim dla twojej rodziny. I to jest taki ogromny wstyd mieć rodzinę i nie, nie być w stanie, kurwa, skupić się na czasie z nimi. To jest taki wielki wstyd. Uważam, że każdy powinien być na tym self-improvemencie, żeby właśnie ograniczyć te rzeczy. To jest bardzo ważne. I zamie- co jest też ważne dla dyscypliny?
To jest bardzo ważna rzecz. Musicie zamienić nie chce mi się na idę. Czyli, że mimo wszystko, co by się nie działo, nawet jeżeli... <laughs> Nie no, to może przesada. Jeżeli jesteś chory, no to już zostań w tym domu, <laughs> a nie idź na siłownię po, po pierdoleńcu. Chociaż ja wam powiem, że w gorączce też robiłem trening, ale to ja po, pojebane treningi robiłem, bo ja robiłem hity, czyli high intensive training, czy coś takiego. No interwały po prostu robiłem, ponieważ przygotowywałem się do takich sparingów, co mieliśmy w klubie. E, też przy tych zbijałem wagę i nagle się rozchorowałem. Mówiłem sobie, kurwa, no trochę przejebane, ale co jest najlepsze, nie straciłem wiary w siebie. I ta wiara z dyscypliną po tej chorobie mnie tak wyniosła, że wyszedłem z rekordów z tym, w tych sparingów sześć dwa. W M M A. Mama. <laughs> Nie, M. I uważam, że to jest bardzo dobry wynik, ale teraz już porzuciłem właśnie ten, te sporty walki, dlatego że zaczęło mi po prostu czasu brakować. Pół, o późnej godziny były, a teraz gdy jestem w tym nowym miejscu, tam znajomy mi taki polecił, który no też, no z którym po prostu chodziłem na to M M A, żeby iść na Herkulesa. To jest taki klub tutaj w Rzeszowie, ale raczej tego nie zrobię, ponieważ no środków mi brakuje jednak i to jest, jestem bardzo, ale to bardzo na siebie zły, że nie mogę siebie rozwijać przez to, że mam brak środków, ale bardzo, ale to bardzo bym chciał. Ale <clears throat> właśnie to wiem, wiem, to są wymówki zwykłe, ale właśnie bardzo, ale to bardzo mi zależy na tym śnie, żeby go do, na dobrym poziomie utrzymywać, a nie żeby, wiecie, lecieć do domu, żeby tylko kurwa pójść spać. Nie, właśnie to jest ten minus w tym M M A, że przeważnie jest o tych późnych godzinach, a jak sen rzeczywiście nie ustawicie sobie go dobrze, to wszystko leci po prostu na łeb. I uważam, że jak rzuciłem to, no wiadomo, jakiś tam woreczek robię, jakiś tam rozruch, to nie mam jakby tej szybkości, trochę urosłem, w sensie, wiecie, masy mięśniowej zdobyłem, ponieważ no w M M A jednak ona się tak nie przydaje, ona nie ma tej koordynacji ruchowej, nie ma tego, tej szybkości ciosu. I, i również jak ćwiczycie stricte pod M M A, nie zbudujecie żadnych mięśni, tylko właśnie wytrzymałość, tą szybkość budujecie i uważam, że to jest zajebisty sport i zachęcam każdego, kto, kto chce albo chce spróbować się w sportach walki, ponieważ dostaniesz w mordę i jesteś, to jest taka jakby medytacja. Dostaniesz w mordę, musisz być skupiony, musisz skupiony być cały czas, unikać ciosów, Prawy albo tam <laughs> podwójny lewy, albo gdzieś na wątrobę zasadzić haka, podbródka, albo on ci zasadzi, wtedy dostaniesz w łeb się, u, otrząśniesz, kurwa, muszę być skupiony. Zajebisty sport, polecam wam wszystkim M M A. Uważam, że <clears throat> uważam, że no nie jest, nie jest to lepsze od siłowni, ale też jest bardzo, ale to bardzo dobre. Yy, nagram o tym filmik za niedługo, ale teraz przejdźmy dalej do toksycznego wyjaśnienia motywacji, Wy-, wy-, wyśmiewania. Wiele ludzi, którzy, którzy już są jakby w tym internecie tak długo, wyparli się motywacji. I to jest, uważam, że bardzo złe, ponieważ szczerze dałbym, żeby być zmotywowanym o dziesięć procent, dałbym prawdopodobnie milion złotych, żeby być zmotywowanym. Naprawdę motywacja jest, jest złotem po prostu. Ponieważ te kraby, co mówią, <laughs> te kraby, te degeneraty, co mówią, że motywacja jest chujowa, tylko dyscyplina, tak naprawdę nie byli nigdy w do-, dobrej dyscyplinie przez dłuższy okres czasu, przez dwa trzy lata i chuja się po prostu znają. D-, motywacja jest zajebista. Tak samo, nie wiem, jak ci to-, toksyczni self-improvemenci. Ludzie się odcinają od ludzi i jeszcze mówią, że, że chujowa jest motywacja. No ja pierdolę, wziąć kurwa takiego za szyję, rzucić nim o ścianę i kurwa pierdolnąć mu z całej pizdy <laughs> i w zęby i chuj. No ja pierdolę, chłop takie coś pierdoli, jeszcze do tego Robur to takie, takie coś pierdolił i te dzieci, które to podłapały, które chcą sobie zarobić pieniążki, ale nie mają na, na względzie kurwa drugiego człowieka, nagrywają z tym przeróbki jakieś, hypują się tym, ustawiają sobie to, nie wiem, oglądają codziennie przed siłownią. Fakt, to jest, te słowa tego Robura, to jest taka ala, można by powiedzieć, nawet motywacja to jest. Nawet nie jest to, co on, po-, już mniejsza to, co powiedział, że motywacja, jaka kurwa motywacja. Ty potrzebujesz ją, żeby tu przyjść, ja potrzebuję, żeby stąd wyjść. Pamiętam, byłem podobnie jak tak jak ty, zakochany w W K. W sumie spoko są dalej, uwa-, tak uważam, ale uważam, że ich produkty są mm, przereklamowane, przehypowane, ponieważ nie są takie zdrowe, jak, jak to reklamują. Ale wracając, Robur bardziej się tutaj zwrócił motywacyjnie właśnie, żeby zachęcić ludzi, żeby poszli na tą siłownię i nie wychodzili, ponieważ Hmm, to jest ciężko wytłumaczyć, to słowa, w słowa bardzo to ciężko ubrać, więc może <laughs> przejdźmy dalej. No i co? To jest ta właśnie toksyczna motywacja, jej powinniśmy unikać. I przechodząc dalej, w dyscyplinie jest ważna zasada numer jeden. jeden procent better. one percent, one percent better every day. Yy, według mnie świetna zasada. Yy, w książce Umysł Mistrza Jima Afremowa. Zapiszę wam to. Afremow? Afremow. Sorry, dziwne nazwisko. <laughs> Umysł. Zaje-, uważam, że zajebista książka, jeżeli uprawiacie sport. Umysł Mistrza. Pokazuje na przy-, na, e, pokazuje nam perspektywy ludzi sukcesu, olimpijczyków. I właśnie jest ta, tam ta zasada, że na przykład załóżmy medytowałeś. Medytowałeś przez minutę dzisiaj. To następnego dnia medytuj jeden kropka zero jeden. Nie jest to progres? A co to jest sekunda dłużej? Szczerze, co to jest sekunda dłużej? Nic. Ale masz progres. Progresujesz w tym. Jeżeli oczywiście byś to robił. Jeżeli nie robisz tego, no to jesteś na zero. Na przykład, nie wiem, wypadło ci coś, no to na zero jesteś. Ale i takie, jeżeli byś rzeczywiście tą sekundę dorzucił do swojej medytacji codziennej, to jest progres. Może to nie jest taki jeden procent, to jest taka, tak jakby, taka metafora jakby, to ten jeden procent, ale właśnie ten jeden procent uważam, że coś ma w tym, ponieważ w jednym aspekcie nie musimy tylko progresować, możemy w różnych, nie wiem, modlić się sekundę dłużej i wiecie, sumując to wszystko, robi się nam jeden procent lepiej. I to jest bardzo, ale to bardzo dobra zasada, żeby progresować jak najszybciej, ale również być zdyscyplinowanym i nie, tutaj raczej wątpię, że jest motywacja, tutaj po prostu jest czysta, ale czy to czysta dyscyplina. I bardzo, ale to bardzo mm, Spodobały mi się te cytaty. Tu wam to tylko je powiem, nie będę już tego zapisywał. Najpiękniejsze w dyscyplinie jest chęć bycia lepszym z motywacji każdego dnia. I chcę, żebyś to miał w głowie. Kurde. Chodzi tutaj o zawody olimpijskie. Zajebiste to jest. Nie co cztery lata, codziennie. Czyli żeby codziennie dawać z siebie wszystko. Żeby każdego dnia być lepszym, pokonywać samego siebie. I w końcu wyjść na, na olimpiadę i zdobyć złoto. Bo tylko złoto mamy na myśli. Nie mamy jakiegoś srebra ani brązu. Tylko mamy złoto przed nami. Więc takim aspektem kończąc dzisiejszy odcinek, żegnam się z wami. Dziękuję wam, że zostaliście do końca. Bardzo to bardzo wierzę w was, wasz progres, ponieważ wy jesteście top jeden procent tych wszystkich ludzi, którzy teraz może, nie wiem, scrollują, oglądają jakiś głupi film, a wy się kształcicie. Bardzo, to bardzo jestem was, z was dumny i żegnam się z wami w tego pięknego dnia. Może nie jest, nie jest słonecznie, ale jest piękny. Dlaczego? Ponieważ trzeba być wdzięcznym za to, co się ma i za to, kim się jest. Bardzo, ale to bardzo wam dziękuję i do usłyszenia jutro. Hej!